Witajcie w kolejnej naszej analizie. Dzisiaj temat, który, no cóż, może przyprawiać o lekki dreszczyk emocji, szczególnie teraz, gdy wakacje za pasem. Mówimy o pisaniu pracy dyplomowej, licencjackiej czy magisterskiej właśnie w wakacje.
Dzień dobry. Tak, temat gorący jak letnie popołudnie.
Dokładnie. A materiał, na którym się oprzemy, pochodzi z bloga Magister na 5, świetne źródło swoją drogą. Linki do artykułu i do samego bloga oczywiście znajdziecie w opisie pod nagraniem.
Warto tam zajrzeć, sporo praktycznych wskazówek.
No właśnie. Czyli dzisiaj taka trochę wakacyjna misja specjalna dla tych, którym obrona w czerwcu no jakoś tak umknęła. Z przymrużeniem oka oczywiście, ale problem jest realny.
Absolutnie. Zdarza się częściej, niż myślimy. I dzisiaj spróbujemy rozłożyć na czynniki pierwsze, dlaczego tak się dzieje i, co najważniejsze, jak sobie z tym poradzić, żeby, no wiesz, nie zmarnować całych wakacji, a jednocześnie dopiąć swego.
Skąd to się bierze? Dlaczego ta praca ląduje na liście zadań wakacyjnych, a nie jest już dawno zamkniętym rozdziałem? Wspomniany artykuł mówi o tym słynnym syndromie jeszcze zdążę, o odkładaniu.
Tak, to klasyka. Prokrastynacja w czystej postaci.
No i te wszystkie rozpraszacze, juwenalia, płynnie przechodzące w sesję, a potem już prawie wakacje, studencki czwartek, który czasem, jak wiemy, potrafi się przeciągnąć. Co twoim zdaniem na podstawie tego artykułu jest taką główną przyczyną?
Znaczy, tych przyczyn może być kilka i często one się na siebie nakładają. Artykuł fajnie to punktuje. Po pierwsze, to często kwestia psychiki. Takiego, wiesz, słabego mindsetu.
Czyli nie chce mi się.
Trochę tak, ale też brak takiej prawdziwej motywacji, wiary, że się uda. Autor wspomina też o innym artykule na blogu, właśnie o motywacji, jak ją znaleźć i utrzymać. To jest fundament. Bez tego, no, ciężko ruszyć.
Mhm. Jest tam też taki mocny cytat z Bezimiennych. Wyłapałeś plombę, niech się druga nie powtórzy.
Trochę jak ostrzeżenie.
Dokładnie.
Metafora porażki, potknięcia, czyli tego, że pierwszy termin przepadł. Trzeba z tego wyciągnąć wnioski, żeby sytuacja się nie powtórzyła. Ale to nie zawsze tylko wina studenta, że tak powiem.
No właśnie, bo czasami słyszy się głosy, że to promotor zawalił.
Tak, artykuł też o tym wspomina. Czasem to wina studenta, zbyt luźne podejście przez cały semestr, brak systematyczności, zbierania materiałów na ostatnią chwilę, no i czasem, niestety, takie trochę olewanie kontaktu z promotorem.
Ale bywa też odwrotnie, prawda?
Oczywiście, zdarza się, że promotor jest trudno dostępny, odpisuje na maile po tygodniu albo i dłużej, poprawki trwają wieki, a potem nagle w czerwcu mówi, że no teraz to on już ma plany, urlop, działkę.
Słyszałem historię o ROD jako głównym priorytecie w czerwcu.
No właśnie, coś w tym stylu. I student zostaje z tym sam. Artykuł nawet podpowiada, co robić w takiej sytuacji, że można próbować zmienić promotora, chociaż wakacje to już może być, no, logistycznie trudne.
Czyli mamy psychikę, potencjalną winę studenta, potencjalną winę promotora. Coś jeszcze?
Tak, jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, czasem problemem jest sam temat pracy. Zbyt ambitny, za trudny, przecenienie własnych sił na etapie wyboru. I tu znowu autor odsyła do innego poradnika na blogu, jak mądrze wybrać temat, żeby był ciekawy, ale też, no wiesz, wykonalny.
To ważne, żeby mierzyć siły na zamiary.
Zdecydowanie. I ostatnia rzecz, która czasem wychodzi na finiszu, plagiat. Znaczy niekoniecznie świadomy, ale system antyplagiatowy coś tam wyłapuje.
O, to brzmi groźnie.
Może brzmieć, ale artykuł uspokaja, że to zazwyczaj jest mniejszy problem niż całkowity brak pracy. Jeśli system coś wskaże, to trzeba po prostu te fragmenty poprawić. To często kwestia kilku dni, może tygodnia pracy. Są na to sposoby, jest nawet specjalny kurs o poprawie plagiatu wspomniany w artykule.
Okej, czyli mamy mniej więcej zarysowane, co mogło pójść nie tak. To teraz przejdźmy do tego, co czeka te osoby, które właśnie stoją przed perspektywą pisania w lipcu czy sierpniu. Jakie są realne konsekwencje tego, że się nie zdążyło? Bo artykuł, jak czytałem, trochę straszy, tak dla motywacji.
No trochę tak, bo konsekwencje są i to nie tylko takie, że wakacje będą inne. Po pierwsze, taka prozaiczna rzecz. Studia skończone, absolutorium jest, a tytułu brak. Dyplomu nie ma.
Co może rodzić niezręczne pytania rodziny na niedzielnym obiedzie.
Dokładnie. A kiedy obrona, kochanie? Poza tym niby liczą się umiejętności i można szukać pracy bez dyplomu, ale no, często ten papier jest jednak potrzebny. Do niektórych rekrutacji, do dalszych studiów. To formalność, ale ważna.
Ale chyba najgorszy jest ten aspekt psychologiczny. Stres, poczucie winy.
Zdecydowanie. Artykuł mocno to podkreśla. Widzisz znajomych, którzy już się obronili, świętują, a ty siedzisz nad książkami. To może rodzić frustrację, poczucie, że jest się gorszym, że się nawaliło. No i ten ciągły ciężar psychiczny. To trochę jak z tym żelazkiem, co autor pisze. Jesteś na imprezie, na plaży, próbujesz odpocząć, a z tyłu głowy ciągle kołacze myśl. Praca, muszę napisać pracę. To odbiera całą przyjemność z wolnego czasu.
Dokładnie. Zero prawdziwego odpoczynku. I tu dochodzimy do największej pułapki, przed którą ostrzega artykuł. Odkładanie pisania aż do września. Dobra, teraz 2 tygodnie totalnego luzu, A potem się za to wezmę.
Tak. I autor pisze wprost, bazując na własnym doświadczeniu, że to jest prosta droga do katastrofy, bo zazwyczaj kończy się tak, że ani się nie odpocznie porządnie, bo ta myśl o pracy ciągle ciąży, ani się tej pracy nie napisze, czas przecieka przez palce.
I nagle budzimy się na początku września, a sytuacja jest taka sama, albo gorsza, bo presja czasu jeszcze większa.
Dokładnie. Pisanie we wrześniu, na totalnym spontanie, w panice, bo terminy gonią, bo promotor może być dostępny tylko przez chwilę. To jest koszmarny stres. I jakość takiej pracy też może być, no, dyskusyjna.
A co jest najczarniejszym scenariuszem według artykułu?
Najgorsze ryzyko jest takie, że jeśli nie napiszesz tej pracy teraz, w wakacje, to jest naprawdę spora szansa, że nie napiszesz jej nigdy.
Aż tak?
Tak, bo potem, wiesz, zaczyna ci praca zawodowa na pełen etat. Może pojawić się rodzina, dzieci, nowe obowiązki. Codzienność potrafi przytłoczyć. I powrót do pisania po roku czy dwóch przerwy jest niezwykle trudny. Motywacja spada do zera, materiały się dezaktualizują, kontakt z promotorem się urywa.
Czyli te wszystkie lata studiów mogą pójść na marne, na to wychodzi. W artykule pada bardzo mocne, ale prawdziwe stwierdzenie. Studia bez dyplomu nie znaczą totalnie nic. Cały wysiłek, czas, pieniądze, bez tego ostatniego kroku, jakim jest obrona, to wszystko traci sens formalny. No dobrze, to brzmi poważnie. I chyba wystarczająco motywująco, żeby jednak coś z tym zrobić. Skoro już wiemy, dlaczego jest źle i jakie mogą być konsekwencje, to teraz najważniejsze. Jak z tego wyjść? Jak zaplanować tę misję specjalną, żeby napisać pracę w wakacje i może nawet uratować kawałek lata?
Tak, przejdźmy do konkretów.
Kiedy jest najlepszy moment, żeby zacząć? Bo mamy początek lipca. Odpowiedź jest jedna i bardzo prosta. Teraz. Właśnie teraz. Jak mówi znane powiedzenie, najlepszy czas na działanie był wczoraj, drugi najlepszy czas jest teraz. Czyli nie ma co czekać na sierpień.
Absolutnie nie. Początek lipca to jest całkiem niezły moment strategiczny. Jest jeszcze szansa złapać promotora, zanim wyjedzie na dłuższy urlop. Jest czas, żeby ustalić plan działania. Im szybciej się zacznie, tym większa szansa na sukces i na spokojniejszy sierpień.
Okej, to co konkretnie radzi artykuł? Jaka jest strategia?
Strategia opiera się na kilku kluczowych krokach. Po pierwsze, zmiana nastawienia. Trzeba potraktować to zadanie nie jak maraton, ale jak sprint. Krótki, intensywny wysiłek skoncentrowany na jednym celu – napisać tę pracę.
Czyli mobilizacja na maksa przez określony czas.
Dokładnie. Po drugie, i to jest absolutnie kluczowe, kontakt z promotorem. Natychmiast. Trzeba przełamać wstyd czy niechęć, jeśli taka jest, zadzwonić, napisać maila, co powiedzieć.
Przepraszam, że zawaliłem.
Można zacząć od przeproszeń za ewentualne opóźnienia, ale przede wszystkim trzeba pokazać inicjatywę i determinację, podziękować za dotychczasową współpracę, wyjaśnić krótko sytuację i zaproponować konkretny plan działania na wakacje.
Czyli co ustalić z promotorem? Artykuł wymienia kilka rzeczy. Ostateczną akceptację tematu i planu pracy, jeśli jeszcze jej nie ma, potem formę kontaktów w wakacje, jak często można wysyłać fragmenty, w jakiej formie, jak szybko można liczyć na odpowiedź. Realne terminy sprawdzania kolejnych części. No i co najważniejsze, przybliżony, ale realny termin obrony we wrześniu. To daje cel.
Czyli konkrety, konkrety, konkrety.
Tak.
Żeby obie strony wiedziały, na czym stoją. Trzeci krok. Wyznaczenie sobie bardzo konkretnego i krótkiego terminu na samo pisanie.
Krótkiego, czyli jakiego?
Artykuł sugeruje tydzień, maksymalnie 2 tygodnie. Ale to ma być czas poświęcony tylko i wyłącznie pisaniu. Zero wymówek, zero innych zajęć. Taki obóz pracy dyplomowej we własnym domu.
Brzmi hardkorowo.
Ważny element strategii, który może uratować resztę lata. Metoda najpierw napisz, poprawisz później.
Czyli?
Chodzi o to, żeby w tym wyznaczonym krótkim czasie napisać całą pracę. Od wstępu do zakończenia. Ale nie idealnie. Po prostu napisać. Przeleć myśli na papier. Stworzyć pierwszą roboczą wersję, tak zwaną brudną.
A co z poprawkami, stylem, cytowaniami?
To wszystko można zostawić na później, na wrzesień, po konsultacji z promotorem, który wskaże, co wymaga dopracowania. Chodzi o to, żeby jak najszybciej mieć szkielet całej pracy. Głównym celem tej metody jest zdjęcie z siebie tej ogromnej presji muszę napisać pracę i uzyskanie spokojniejszej głowy na resztę wakacji.
Rozumiem. Czyli najpierw masa, potem rzeźba. Dokładnie tak. I ostatni krok, może najprostszy, ale często najtrudniejszy, zacząć od razu. Dzisiaj. Z tym, co się ma. Nawet jeśli to tylko kilka notatek czy jeden rozdział. Po prostu otworzyć dokument i zacząć pisać cokolwiek. Przełamać tę pierwszą barierę.
To brzmi jak plan, ale wiadomo, jak jest w wakacje. Słońce za oknem, znajomi dzwonią, festiwale, grille. Pokus jest mnóstwo. Jak sobie poradzić z tymi wszystkimi rozpraszaczami?
No cóż, tutaj nie ma magicznych sztuczek. Artykuł mówi wprost. Trzeba na chwilę zacisnąć zęby. Potraktować ten tydzień czy dwa pisania jako inwestycje. Inwestycje w spokój i prawdziwie wolne wakacje później.
Czyli trzeba sobie odmówić tych przyjemności. Smakuje wtedy zupełnie inaczej.
Wspominałeś też o materiałach. Czy biblioteki są w ogóle otwarte latem?
To trzeba sprawdzić indywidualnie. Godziny pracy bibliotek uniwersyteckich czy publicznych mogą być w wakacje inne, krótsze.
Ale artykuł podkreśla, że dzisiaj mnóstwo zasobów jest dostępnych online. Bazy danych, artykuły naukowe, e-booki. Warto z tego korzystać.
Czyli dostęp do materiałów nie powinien być wymówką.
Raczej nie. Zawsze coś się znajdzie. Trzeba tylko poszukać.
A co jeśli ktoś czuje, że mimo wszystko sam sobie z tym nie poradzi, że potrzebuje jakiegoś wsparcia, kopa motywacyjnego albo konkretnej pomocy?
A tu wracamy do źródła naszej dzisiejszej rozmowy, bloga Magister na 5. Autor wyraźnie zaznacza, że nie zostawia studentów samych z tym problemem.
Co konkretnie oferuje?
Po pierwsze, mnóstwo darmowych artykułów na blogu, które poruszają różne aspekty pisania pracy. Jest tam na przykład tekst Od czego zacząć pisanie pracy dyplomowej, idealny na start.
Czyli można znaleźć darmową wiedzę.
Tak, bardzo dużo. Po drugie, dla tych, co potrzebują bardziej skondensowanej formy, jest e-book Jak napisać pracę w tydzień. Taki, powiedzmy, przewodnik krok po kroku dla tych, co chcą zastosować tę metodę sprintu.
A dla tych najbardziej zdesperowanych albo zdeterminowanych?
Dla takich wakacyjnych komandosów, jak to określa autor, przygotowano coś specjalnego – pakiet wakacyjny. Domyślam się, że to jakiś zestaw materiałów, może kursów, który ma pomóc szybko ruszyć z miejsca i efektywnie wykorzystać ten letni czas.
Szczegóły pewnie są na stronie. Gdzie i zasoby, które mogą pomóc.
Zdecydowanie nie trzeba być z tym samemu.
Super. To podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę, chyba najważniejszy wniosek jest taki, że da się napisać pracę w wakacje
Da się. Nie jest to może wymarzony scenariusz, ale jest jak najbardziej realny do zrealizowania.
i co więcej, da się to zrobić tak, żeby nie zmarnować całego lata. Ten pomysł ze sprintem i napisaniem brudnej wersji wydaje się całkiem sensowny.
Tak, pozwala oddzielić ten intensywny wysiłek od późniejszego, zasłużonego odpoczynku.
Warto też pamiętać, że podjęcie tego wysiłku teraz, kiedy może innym się nie chce, kiedy kuszą wakacje, to też buduje charakter i daje ogromną przewagę na starcie we wrześniu.
Zdecydowanie. Spokojniejszy wrzesień, obrona bez stresu i dyplom w kieszeni to jest nagroda warta tego chwilowego poświęcenia.
Kluczowe jest jednak, jak już mówiłyśmy, żeby zacząć działać, nie odkładać na jutro, które może nigdy nie nadejść.
Dokładnie. I może na koniec taka mała myśl prowokująca, nawiązująca do tego ostatniego punktu. Zastanówmy się, jaki jeden, najmniejszy, najbardziej banalny krok w stronę napisania tej pracy można zrobić jeszcze dzisiaj, zaraz po wysłuchaniu tego nagrania.
Co na przykład?
Nie wiem, może to być otwarcie nowego dokumentu w edytorze tekstu i napisanie tytułu, albo znalezienie numeru telefonu do promotora, albo wyszukanie jednego artykułu na temat. Cokolwiek, byle przełamać impas.
Świetna myśl. Ten pierwszy krok często jest najtrudniejszy.
Dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę i za te wszystkie wskazówki oparte na artykule z bloga.
Również dziękuję. Mam nadzieję, że okażą się pomocne.
A wszystkich słuchaczy, którzy zmagają się z pisaniem pracy, nie tylko w wakacje, zapraszamy oczywiście na stronę magisterna5.pl. Znajdziecie tam mnóstwo darmowych poradników, artykułów, a także płatne kursy i materiały pomocnicze. Naprawdę skarbnica wiedzy dla każdego studenta. Link w opisie.
Powodzenia wszystkim piszącym.
Dokładnie. Trzymamy kciuki, dziękujemy, że byliście z nami i do usłyszenia.